Kto wyznaczył tę nagrodę? Tego nie wiem, tylko jeden z nas go zna. A kto to taki? Hej stary, no naprawdę nie mogę ci tego powiedzieć. Wiesz jak jest. Dziesięć sztuk złota za imię tego gościa. Och, stary, naprawdę nie mogę tego zrobić. No, wykrztuś to w końcu. <grym> Och, stary. No dobra, nazywa się Dexter. Koło dużego gospodarstwa jest stroma skała, na niej jest wieża strasznicza, a obok kilka kopalni. Gdzieś w pobliżu jest jego kryjówka. E, właśnie przypomniałem sobie, że nie mam dziesięciu sztuk złota. Co? Ja? nie nieważne. To moja wina. Mogłem nic ci nie mówić, zanim nie zobaczyłem złota. Tylko nie mów im, kto ci to powiedział.